Szczęść Boże! Nauczanie zdalne raczej nie służy uważnemu słuchaniu tego, co się mówi, bo rozprasza nas mnóstwo rzeczy. Nauczanie w Kościele także może być trudne, bo słowo mówione jest do wszystkich, a dociera tylko do niektórych. Zupełnie jak z dzisiejszą mową Jezusa, który w jednym kierunku jest uczniem, bo czerpie to, co od Ojca pochodzi, a w drugim kierunku jest nauczycielem, bo głosi orędzie Ojca. Niezrozumienie mówiącego do nas człowieka może też wynikać z naszej niecierpliwości. Ja bardzo nie lubię, gdy ktoś o ważnych sprawach mówi za wiele. Trochę jak z opowiadaniem bajek, za siedmioma górami, siedmioma rzekami i tak dalej. I gdy rozmówca próbuje się wyrazić, to z automatu wyłączamy się, jakby to, co chce nam powiedzieć, nie było ważne. Wiele jest takich momentów, gdzie brakuje nam skupienia, a później nie wiemy, jak się do czegoś zabrać, choć było to tłumaczone. Słuchanie ułatwia życie, ale i sprawia, że człowiek się otwiera. My jednak mamy skupić się na słowach Jezusa, który mówi o sobie i o swojej misji. Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Czy może być coś gorszego? Człowiek, który umiera w grzechu, odchodzi z tego świata w przekonaniu, że zmarnował swoje życie. Odchodzi jako przegrany i pozbawiony satysfakcji z czasu spędzonego na ziemi. Obecność Jezusa jest właśnie dla nas ubezpieczeniem przed takim końcem. On przyszedł na świat i umarł za nasze grzechy. Istnieje jednak ryzyko, że to zignorujemy. Dalej mówi: jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Odnosimy się ciągle do tego, co nas tu trzyma, do czego dążymy przez pracę, w czym pokładamy nadzieję z nagromadzonych dóbr. To wszystko sprawia, że świat materialny jest nam bliższy niż ten niebiański. Jezus, przychodząc od Ojca, ma jedną sprawę, z którą jest związany: odszukać zagubionych ludzi. Wiara w Niego powoduje, że odkrywamy nowy świat, świat dobra, świat, w którym możemy stać się szczęśliwi. Bo nie da się zaprzeczyć, że wszyscy umrzemy, ale możemy zdecydować, jaki ta śmierć przyniesie skutek. Śmierć w grzechu czy śmierć w Bogu. Jeśli jednak nasze życie przywiązane jest do tego świata, to czy jednocześnie naprawdę możemy szukać Jezusa? Czy da się to pogodzić? Zjeść ciastko i mieć ciastko?
W Małym Księciu kwiat na pustyni mówi: ludzie? Wiatr nimi miota, nie mają korzeni, to jest bardzo niedobrze dla nich. Dlatego chwytamy się czegoś, co pozwoli nam tu dłużej zostać. W ostatnim czasie oprócz sprawowania posługi w kościele, to najwięcej razy posługuję na cmentarzu, na pogrzebach. Przekrój wieku jest bardzo wielki. Dziś nie tylko starość jest powodem odejścia kogoś bliskiego. Tym bardziej warto pomyśleć, czy ja mam dobre miejsce wybrane na swoje życie. Czy moim miejscem jest ławka w szkole Jezusa? I czy ja jestem Jego pilnym, to znaczy słuchającym uczniem? Jezus przez rozmowę i nauczanie nie przekonuje do swoich racji, jak osoby z call center, które próbują nam wmówić, że powinniśmy skorzystać z zaproszenia, jakie dla nas mają, żeby odebrać garnek lub telewizor. No to przecież taka okazja. Jezus poprzez rozmowę pokazuje nam świat, którego nie da się zobaczyć, jednocześnie nie zostawiając dotychczasowego życia. On nie mówi wprost, ja jestem Bogiem. On mówi, jeśli nie uwierzycie w ja jestem, w Boga, to marnie będzie. Jego boskość zostanie dopiero odkryta, gdy zostanie wywyższony na krzyżu. Lud, który zbiegł się z ciekawości na Golgotę, odszedł bijąc się w piersi, że nie skorzystali z okazji, że byli głusi na Jego słowa, ślepi na Jego czyny, pogardliwi dla Jego osoby. Każdy dzień jest idealny, żeby zrobić rewolucję w swoim życiu. Postawić na jednej szali mój mały świat, a na drugiej świat Jezusa. Święta Teresa Benedykta od Krzyża, Edyta Stein, o tym innym świecie tak napisała: Świat jest w ogniu, ale ponad ogniem wznosi się krzyż, którego nic nie może zniszczyć. On jest drogą z ziemi do nieba. Kto go obejmie z wiarą, miłością i w nadziei, tego krzyż zaniesie go na łono Trójcy. Świat jest w ogniu. Czy czujesz potrzebę zgaszenia go? Wznieś twoje spojrzenie w stronę krzyża. Z otwartego serca wytrysnęła krew Odkupiciela, krew, która gasi ognie piekielne. Uwolnij twoje serce, a strumienie miłości Bożej wypełnią je po brzegi i przyniesie ona owoc aż po krańce ziemi. Ukrzyżowany spogląda na ciebie, jego wzrok cię bada i pyta, jesteś gotowa odnowić przymierze z ukrzyżowanym? Co mu odpowiesz? Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.